Raki, jak tam Wasze zdrowie? W listopadzie będzie mocno właśnie o Waszym zdrowiu i o Waszych codziennych rutynach. Ja jestem astroluiza i przygotowałam astrologiczny odczyt na listopad dla raków słonecznych i ascendentalnych. Słuchajcie, rozpoczynamy ten miesiąc, rozpoczynamy listopad nowym księżyca w Skorpionie. Jest to u Was piąty dom, ten nów będzie mieć miejsce 1 listopada. Jak mamy nów, to mamy możliwość, aby zasiać nową intencję i zacząć nad czymś pracować. I później przez następne pół roku to ziarenko sobie wzrasta, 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 jeśli je dobrze podlewamy. No i wtedy widzimy podczas pełni w danym znaku, bo to jest w cyklach, podczas pełni, co nam z tego wyrosło. Więc jeśli raki chcielibyście, szukaliście momentu, aby rozpocząć albo nowe projekty artystyczne, albo być może kogoś poznać i otworzyć się na relację romantyczną, to jak najbardziej ten nów jest momentem, kiedy warto taką intencję zasiać, kiedy warto się zastanowić przede wszystkim, co byście chcieli w takiej relacji, zastanowić się, co byście chcieli stworzyć, przemyśleć swoją kreatywność, jak do niej podchodzicie, jak możecie ją wykorzystać i z tym później pracować. Bardzo, bardzo fajny nów. Myślę, że warto się zastanowić, co byście chcieli tutaj stworzyć. Nów w piątym domu to jest... Zawsze te nowie są dość sprzyjające, ale jednak w piątym domu myślę, że możecie dużo stworzyć dzięki temu. 2 listopada mamy wejście Merkurego do Strzelca. A, jeszcze tak wrócę do nowiu. Dla Was ogólnie ważne są wszelkiego rodzaju tranzyty Księżyca, bo jest Waszym władcą, szczególnie nowie i pełnie, no i wszelkiego rodzaju zaćmienia. Także pracowałabym mocno z Księżycem, jeśli byłabym rakiem. Przechodzimy dalej. Merkury wchodzi do Strzelca 2 listopada. U Was jest to szósty dom. No i u Was w tym szóstym domu będzie się trochę działo w tym miesiącu. Słuchajcie, lepsza komunikacja w pracy. Jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, większe skupienie na analizie tak naprawdę. Lub jeśli na przykład chcecie rozpocząć lub rozpoczęliście nową rutynę sportową, nową, nie chcę powiedzieć dietę, bo bardzo nie lubię tego słowa, ale nowy sposób odżywiania, nową taką codzienną rutynę tego, co robicie codziennie, co Wam ma sprzyjać, co Wam ma wspierać, to przejście tego Merkurego jest dobrym czasem na to, aby to przeanalizować, aby się zastanowić, co dla mnie działa, co dla mnie nie działa, nad czym chcę jeszcze popracować, ponieważ Merkury jest też mocno w analizie, lub komunikować się, mówić o tym, rozmawiać o tym i wtedy dostajecie feedback i na przykład i mamy wtedy wymianę i wiemy, co dla kogoś jeszcze nie działa, co dla kogoś działa, a może ktoś Was zainspiruje do dodania czegoś do Waszej codziennej rutyny. Oprócz tego Dom szósty w astrologii hellenistycznej, w astrologii tradycyjnej to był w przeszłości dom niewolników, więc tutaj ten obecnie dom jest związany z naszą codzienną pracą, z obowiązkami, które wykonujemy w codziennej pracy. Dlatego ten Merkury będzie mocno wspierać to, jak się komunikujemy z naszymi kolegami, koleżankami z pracy, po prostu. Więc jeśli szukaliście momentu, aby się bardziej otworzyć albo żeby zakomunikować coś, co Was denerwuje trochę może w pracy lub w Waszych kolegach, koleżankach, to teraz myślę, że możecie im o tym powiedzieć. Po prostu ten Merkury będzie Was wspierać, ale wiadomo, zawsze pamiętać, żeby podchodzić do tego z empatią. Z drugiej strony, jeśli chcielibyście się czegoś nauczyć nowego, związanego właśnie z pracą, z rutynami takimi codziennymi, z reżimem sportowym powiedzmy, czyli nie wiem, chcielibyście się zapisać do trenera personalnego, chcielibyście zapisać się na jakiś kurs lub pójść rozpocząć pilates, zajęcia pilatesu lub zapisać się do dietetyka, to jest bardzo dobry tranzyt na to. Także korzystajcie, raki. No, myślę, że tutaj, jeśli chodzi o Wasze zdrowie, to jest szansa, żeby je polepszyć. Tym bardziej, że jeszcze w tym czasie, jak będziemy mieć tam Merkurego, jak on już tam wejdzie, to my będziemy mieć cały czas jeszcze Wenus u Was w tym domu, bo ona dopiero 11 listopada przechodzi dalej. Korzystajcie jak najbardziej. Oprócz tego 4 listopada Mars wchodzi do Lwa i u Was jest to drugi dom, także zdecydowanie Mars to jest nasza wewnętrzna motywacja. To jest nasz wewnętrzny wojownik. Zdecydowanie zwiększona energia, jeśli chodzi o nasze sprawy finansowe, o nasze poczucie wartości, o nasze talenty. Możemy mieć więcej energii, możemy mieć więcej motywacji, aby pracować nad dodatkowym źródłem dochodu, pracować nad rozwojem naszych talentów, pracować nad tym, jak siebie postrzegamy, jak oceniamy naszą wartość jako człowieka. Myślę, że dobrze jest, bo Mars w ogóle w drugim domu, on z jednej strony to jest ciekawy tranzyt, bo daje nam więcej motywacji, ale z drugiej strony może sprawić, że trochę łatwiej, że tak powiem, przepalamy te pieniądze. Więc warto jest tutaj trzymać się jednak w ryzach, bo Mars we Lwie, lew hojny, lubi rozdawać, lubi się dzielić jak najbardziej, ale pamiętajcie, raki, żeby jednak z umiarem, <laughs> żeby z umiarem się dzielić z innymi. Tym bardziej, że raki są najbardziej empatyczne z całego zodiaku, więc lubią po prostu dawać innym, lubią czuć i lubią sprawiać, że inni czują się dobrze w ich towarzystwie. Ale pamiętajcie, jak mamy ten tranzyt Marsa we Lwie, to z umiarem, hojnie, ale wiecie, w jakichś granicach rozsądku. Dobrze jest podczas tego tranzytu zainwestować w siebie, zainwestować w swoje umiejętności, zainwestować w swoje talenty, zainwestować być może w jakiś kurs dotyczący finansów, dlaczego nie? I jeśli planujecie rozpocząć otworzyć jakieś inne źródło dochodu, to myślę, że też możecie wykorzystać z łatwością właśnie ten tranzyt.
Oprócz tego Wenus wchodzi do Koziorożca 11 listopada. To jest Wasz siódmy dom. Ona przechodzi z szóstego domu, czyli domu Waszych codziennych obowiązków, zdrowia, przechodzi do, i też małych zwierząt, przechodzi do siódmego domu relacji. No i jak Wenus przechodzi do domu relacji, relacji partnerskich, relacji 1 na 1, relacji biznesowych, Wenus jako benefik, ona nam zawsze coś tam przynosi. Możemy oczekiwać na wsparcie. I słuchajcie, to wsparcie nie zawsze objawia się tak, że nagle spada nam partner, partnerka z nieba. Wiadomo, że my musimy jakąś pracę w to włożyć. Tym bardziej, że jest to koziorożec. Koziorożec, on wymaga pracy, on wymaga stabilizacji, on wymaga takiego podejścia bardziej nie do końca sercem, a bardziej rozumem, powiedzmy. Więc z jednej strony może być tak, że rzeczywiście jest więcej predyspozycji do tego, aby być w związku, aby być może przejść na następny etap związku, może zamieszkać razem. Ale z drugiej strony, jak mamy tranzyt planety beneficznej, to też może objawiać się tak, że jeśli rozstajemy się akurat z kimś, to to nie będzie dla nas aż tak druzgoczące, <laughs> to nie będzie dla nas tak przytłaczające. Być może my coś otrzymamy jeszcze podczas tego, być może to w ogóle wyjdzie z naszej strony, a być może my dzięki temu otrzymamy jakieś tam, nie wiem, coś. Nie chcę mówić o jakichś kwestiach materialnych, ale to mi przyszło do głowy akurat, <laughs> nie wiem dlaczego. Ale może tak być, że po prostu to, co my widzimy jako coś, co dla nas nie działa i jest to koniec świata i się rozstajemy z kimś, to w tym momencie dla nas tak to wygląda. Ale z drugiej strony być może ten związek nam w ogóle nie służył. I ta Wenus, jak ona tranzytuje przez ten siódmy dom, ona będzie nas w tym wspierać w tym procesie. Więc albo, wiadomo, albo jest to otwarcie się na nowe relacje i partnerskie, i biznesowe, również takie lepsze relacje 1 na 1 z przyjaciółmi, albo jeśli przechodzimy przez trudniejszy okres w związku, w relacji, to będzie nam trochę lżej. Myślę, że warto jest tutaj pracować nad długoterminowymi celami związku lub w relacji biznesowej. Przede wszystkim koziorożec jest cały o długoterminowości, tam są jakieś KPI-e na pewno <laughs> w koziorożcowej głowie wypisane. Ale tak jak mówiłam, myślę, że jest to przede wszystkim zwrócenie uwagi na takie poważniejsze podejście do relacji partnerstwa i Być może albo rozpoczęcie nowych, albo wejście na kolejny etap, na jakiś wyższy etap tej relacji, albo z drugiej strony może być tak, że jeśli się już z kimś rozstajemy, to ta relacja tak naprawdę nam nie służyła. Ona w ogóle nie była połączona z naszymi celami życiowymi, bo może być tak, że jesteśmy z kimś i na przykład zależy nam na tym bardzo, aby mieć dziecko, ale partner, partnerka nie chcą i wiedzą, że po prostu nie chcą mieć dziecka, nie chcą tworzyć rodziny. No i wtedy my stajemy przed wyborem, czy zostaję w takim związku, który nigdy nie sprawi, że będę spełnionym człowiekiem, czy dziękuję sobie razem z tym partnerem i partnerką, że byliśmy razem i tworzyliśmy coś razem, ale nie jest to zgodne z wartościami i z tym, co chcę tworzyć w życiu. Więc ta Wenus będzie Was mocno wspierać, na jakiejkolwiek ścieżce teraz jesteście. To jest dobry, dobry tranzyt, także trzymam za Was kciuki, raki. Oprócz tego, trochę się rozgadałam, muszę teraz przyspieszyć. Oprócz tego mamy Saturna w ruchu prostym, czyli on wychodzi z retrogradacji 15 listopada, to jest Wasz 9. dom. Stabilizacja, jeśli chodzi i taka struktura, jeśli chodzi o edukację wyższą, o podróże, o kursy, doszkalanie się, poglądy. Jeśli planujecie, nie wiem, czy podczas tej retrogradacji coś do Was przyszło, że jakiś temat, że chcecie odświeżyć jakąś naukę lub zaplanować dalszą podróż, ale teraz myślę, że po tej retrogradacji już od 15 listopada dobrze jest działać. Jeśli coś do Was takiego przyszło, że chcecie gdzieś polecieć, pojechać, raczej polecieć, bo to jest 9. dom, lub jeśli chcecie rozpocząć jakąś edukację wyższą lub chcecie skończyć jakiś kurs, żeby to wszystko poszerzyło Wasze horyzonty, to po 15 listopada jak najbardziej jest na to moment. Tego samego dnia będziemy mieć pełnię Księżyca w Byku i to jest Wasz 11. dom, także podczas pełni nie działamy, się przyglądamy, co tam się zadziewało przez ostatnie pół roku. Teraz jest to kulminacja, wisienka na torcie. Zdecydowanie wszelkie sprawy związane z przyjaźnią, z celami grupowymi, z Waszymi aspiracjami również tu będą na świeczniku. Jak bym wykorzystała tą pełnię, jeśli byłabym rakiem? Myślę, że zorganizowałabym spotkanie z przyjaciółmi lub wzięła udział w jakimś wydarzeniu społecznym. I to może być dzień pełni, tylko 15 listopada lub gdzieś w okolicach, załóżmy tak, do dwóch dni po pełni. No i co nas jeszcze czeka? Co Was czeka, raki? Przede wszystkim mamy wejście Plutona do Wodnika 19 listopada, to jest Wasz 8. dom. I słuchajcie, teraz myślę, że <laughs> szczególnie jak już omówiłam ten cały tranzyt Wenus w Waszym 7. domu. Ona tam jeszcze będzie trochę w tym 7. domu, więc możecie korzystać z jej energii. Pluton był tak naprawdę przez ostatnie 16 lat u Was w domu relacji 1 na 1, relacji partnerskich. Pluton jest planetą transformacji, jest planetą śmierci i odrodzenia. To nie są łatwe transformacje zazwyczaj. One mogą być bolesne, albo możemy czuć, że my się staramy, a nic z tego nie wychodzi. I on przez ostatnie 20, <laughs> prawie 16 lat, on tranzytował przez Wasz siódmy dom relacji. Te transformacje, one mają nas wznieść na jakiś wyższy poziom. One mają sprawić, że my się rozwijamy, no bo taka jest rola Plutona. Stajemy oko w oko z naszym strachem, również z naszym lękiem, często takim głęboko zagnieżdżonym. Słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, co rozpoczęło się u Was. Po pierwsze, co się zakończyło gdzieś na początku stycznia, jeśli chodzi o Wasze relacje, czy jakieś tematy zostały domknięte. I od początku stycznia do początku września, co się zaczęło u Was dziać, jeśli chodzi o sprawy finansowe, o inwestycje, o wszelkiego rodzaju tematy tabu, tematy związane ze śmiercią, z dziedziczeniem, związane z inwestycjami, już chyba powiedziałam inwestycjami, z intymnością również. Czy coś zaczęło się zmieniać w okresie od stycznia do początku września? I teraz Pluton wszedł znów do Koziorożca właśnie na początku września i on trochę dał nam 2 miesiące, żeby dokończyć, dopiąć wszystkie kwestie związane z transformacją u Was w domu relacji, z transformacją związaną z relacjami, z partnerstwem 1 na 1. Dał nam 2 miesiące, żebyśmy nad tym popracowali. I teraz ten Pluton już przechodzi do Wodnika i on tam będzie przez następne 20 lat, więc już tego Plutona nie zobaczycie w swoim domu relacji w tym życiu i być może w następnej reinkarnacji również, bo jednak trochę trwa <laughs> jego orbitowanie. No i słuchajcie, przeanalizujcie, w ogóle ja o Plutonie zrobię osobny filmik, ale ta transformacja, która teraz będzie się rozpoczynać, będzie dotyczyć właśnie finansów wspólnych, intymności, tematów tabu, podejścia do zasobów wspólnych z partnerem, partnerką, również do tego, co dziedziczycie od innych i do intymności. Z tym Was na razie zostawiam. I przechodzimy do jeszcze dwóch ostatnich tranzytów, które będziemy mieć. Mamy również 19 listopada, przepraszam, 21 listopada mamy wejście Słońca do Strzelca, to jest Wasz szósty dom, czyli jak już mówiłam, dom codziennych rutyn, zdrowia, pracy. Większa uwaga skupiona na codziennych obowiązkach, na zdrowiu, na Waszych rutynach.
Jeśli naprawdę szukacie momentu, aby wprowadzić nowe, zdrowe nawyki, to myślę, że warto jest wykorzystać ten czas, kiedy mamy i Merkurego, i Słońce, również jeśli chodzi o to, o zdrowe nawyki związane z Waszą pracą. Jeśli chcecie zakomunikować coś szefowi, że coś może nie do końca Wam działa, albo w teamie z osobami, z którymi pracujecie, to to jest też na to dobry czas. Z drugiej strony od 26 listopada będziemy mieć retrogradację Merkurego w Strzelcu. I tutaj retrogradacja to jest moment, kiedy my się zastanawiamy, kiedy my analizujemy, kiedy trochę zwalniamy, trochę stopujemy, przyglądamy się temu, co się dzieje. Warto jest wtedy przeanalizować swoje codzienne nawyki, zastanowić się, jak chcę je ulepszyć, czy to, jak się odżywiam, mi służy, czy nie siedzę za długo przed komputerem, czy nie powinienem się trochę więcej poruszać, czy być może za długo siedzę w pracy, czy ktoś w pracy zwala mnie swoje obowiązki, a zgarnia za to pochwały. To są wszystkie tematy, które będą poruszane podczas tej retrogradacji. Dobra, raki. Karta szybko dla Was, bo widzę, że trochę się rozgadałam. Słuchajcie. Karta dla raka na listopad. Na listopad. Przede wszystkim życzę Wam pięknych relacji z innymi, tworzenia pięknych relacji z innymi, bo to będzie bardzo mocno miesiąc o tym. I myślę, że też odetchniecie, jak już Pluton wyjdzie z Waszego domu relacji zdecydowanie po tych 16 latach, 15, 16. Przekładam. Karta dla Was. Paź kielichów. I czytam już. Paź kielichów. Czytam już interpretację. Powietrze i woda. Paź kielichów reprezentuje żywioł powietrza połączony z żywiołem wody. To oznacza inspirację zmieszaną z emocjami. Paź kielichów jest kimś, kto pracuje, żeby przemienić nasze marzenia w rzeczywistość. Jest on początkiem ekscytującej podróży, nowym spotkaniem, pierwszą fazą zakochania się, nie tylko w osobie, ale również w projekcie, miejscu czy doświadczeniu. Jest czystą wyobraźnią, beztroską i pięknem wynikającym z osobistych uczuć. Paź kielichów jest połączony z dzieciństwem i niewinnością oraz niesie nasiona pojawiającej się miłości. Słowa klucze: zakochiwanie się, rozkwitająca miłość, otwartość serca. No i tego Wam życzę, raki. Powodzenia!